Grzegorz Braun! Grzegorz Braun! Wielkie brawa! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska!
Nie Ukropol! Tu jest Polska! Nie Ukropol!
Tu jest Polska! Nie Ukropol!
Szczęść Boże, dobry wieczór. Szanowni Państwo, bardzo mnie to wzrusza i porusza, że spotykamy się mimo wszystko. Próbowano to uniemożliwić tutaj w Jaworze, jak doszły nas słuchy, nawet jacyś urzędnicy zaangażowali się w torpedowanie tej kampanii wyborczej, która jest waszą, szanowni państwo, kampanią. To wy macie swoje dobre prawo zobaczyć, usłyszeć, a nawet i dotknąć poprzez uścisk dłoni waszego kandydata. Macie do tego prawo, ale cenzura debaty publicznej, terror poprawności politycznej egzekwowany jest przez urzędników, przez władzę i temu podporządkowują się media, temu podporządkowuje się biznes, temu podporządkowują się skądinąd na co dzień normalni i zacni ludzie. I to tych ludzi chcemy wyzwolić z lęków. Chcemy wyzwolić Polaków z takich uzależnień, żeby się nie bali debatować publicznie, żeby się nie bali mówić o Polsce, o swoim interesie, swoich potrzebach, o polskiej racji stanu. Żeby się nie bali, żeby nie byli zastraszani przez władze centralne i lokalne, przez polityków, funkcjonariuszy frontu ideologicznego, to jest mediów, żeby się nie bali. Tak, to jest główna misja nasza wspólna. Wyzwolić naszych rodaków, odzyskać niepodległość. Dziś odzyskujemy ją na moment tutaj, na rynku w Jaworze. Bardzo Państwu dziękuję. Brawo wy. Dziękuję za obecność.